Ale nie zgodziłem się na wszystko, bo Bruce wykorzystał moją dobroć, bo na żaden hotel się nie zgodziłem.
Witam siemanko, z tej strony Niezależne Media, można zadać pytanko?
Niezależne media, platforma Twitch, jasne, można zadać pytanko.
Majkut. Cześć, z tej strony Artur z niezależnemedia.pl. Ja all time z YouTube'a zarobiłem za 10 milionów wyświetleń, zrobiłem tysięcy, bo właśnie, bo Trimby był takim spoiłem, który w miarę powodował, że w miarę normalnie jeszcze było.
Oj.
A jak Trimby chodził spać, takie rzeczy. Elo chłopaki. Ej, powiem wam, że ostatnio, nie? Ja się czuję tak samo jak na przedłużanym, nie? Przysięgam. Czuję się dokładnie tak samo jak na przedłużanym. Oh, że wstaję, streamuję, idę spać i wstaję znowu na streama. Ostatnio jestem na takich jakichś tych obrotach popierdolonych, nie? Serio, jak pomyślisz tak, to naprawdę tak jest. Masz tak, czekaj, analiza. Ostatnie 7 dni. Jest tak, wczoraj 12 godzin, wczoraj 12 godzin, w niedzielę 8 godzin, w niedzielę jest 8 godzin, wstałem od razu, odpaliłem streama i pojechałem w podróż, nie? Potem tak, sobota 3 godziny, potem bita, piątek 12 godzin, czwartek 12 godzin, środa 12 godzin, wtorek 10 godzin, poniedziałek 12 godzin, kurwa, tak cały tydzień czuję, jakbym był na przedłużanym streamie. Kiedy czas na trening? Na razie i tak nie ma szans na trening, bo mnie nogi bolą jeszcze, no. Siemanko. Oho, wyszła moja słodka tajemnica. Wypiłem wczoraj to całe piweczko. Kim bym był, gdyby nie streaming esport? No studentem, kurwa. Oczywiście, że studentem. Alkoholikiem? No jak? Jedno piwo to nie alkoholizm. I to pierwsze piwo od, nie wiem, 2 tygodni. Nie, da, nie, przesada, nie, nie, nie. Na House Flipperze wypiłem 3. Da, chwila, bo jeszcze muszę zrobić jedną rzecz. Wynieść śmieci. Musimy powiesić obraz, bo to mnie teraz najbardziej interesuje. Więc tak, jak się go w ogóle wiesza? Remove the cleaning wipe, wipe clean the mounting surface, start the application after the surface dries. Co? Zobacz, instrukcja, jak się to... O! Hey, you deserve a metal. Okej, carbon. Okej. No to otwieram. Mam nóż. Czy bo coś jest takiego... Czy ja nie powinien tego odklejać? Stick the magnet here. Okej. Fajnie to wygląda. To widać w ogóle? Może się nie widać przez światło, ale tak to widać fajnie. To teraz jak to... Czekaj, jak ja mam to powiesić? Kurwa, tak, to jest naklejka. Żeby tego nie zerwać, ty. Czy nie rozerwać. No można tak. O. Dobra. Ała, to jest faktycznie metalowe. Ała, kurwa. Ja jak się klei. Kurwa, jak to się klei! Kurwa! Krzywo. Nie wiem, kurwa, ale to się klei mocno, ja pierdolę. Jak ja to przykleić tak, że to w miarę smooth było, może jakoś... Ty, no to jest naprawdę skomplikowane. Okej, jakbym zrobić tak, może.
Haha, kurwa, genialne to było. Haha, genialne. Dobra, i teraz magnesy. O kurwa, o kurwa, jakie to jest kurwa moc. Czuć, że ten display to nie jest taka fuszerka odjebana, nie? To jest serio spoko ten. Ja sobie taki pokupuję nie? Jeszcze zobaczycie. Cały pokój będzie w tych takich displayach. Dobra, wieszam to tu. Prosto. Poziomica by się przydała jakaś. Ej, jest poziomica w iPhone'ie? Nie mam poziomicy. Jakiś pomysł, jak sobie o. Jest? Ale nie, no i w sensie to na dobrze działa, czy nie? Siri, Siri, open poziomica. Poziom jest. Dobra, mów się czy prosto. Prosto? To nie widać. No chyba prosto. No prosto jest, czy nie? Jest prosto. Z okazji zwycięstwa walki ja sobie od razu zamawiam dwa. <laughs> Hehehe. Przyjacielu, zobacz! Dwa zamówimy sobie od razu. Chyba że jakąś zniżkę jakąś złapię, bo ja wiem, kto pracuje w tym, w displaycie. Ktoś mi go podesłał ten kanał. Jakoś nie sprawdzałem, ale wydaje mi się, że jest k***a mocny, nie?
Ja pierdzielę, ja <laughs> pijąca piwo termonosy.
Najpierw przetestuj zapach, w sensie ocenka.
Nieźle.
Jest niezłe.
Niesamowite, niebanalne.
Niebywałe.
Pyszne.
Chcesz
Próbuj. Zaraz się.
Dobra, to chujowe.
Hejka kochani, z tej strony Modela. Ja wam powiem, ile ja jestem już z moją miłością życia. Ja akurat jestem z nim 8 dni.
Ale ciężarówki z tyłu bez kitu. Daj Discorda, Fishur. Siemano.
Siemano, ziomeczku.
Co to jest za screen tutaj na Discordzie? Mikrogormita.
Halo?
Kim jest Mikrogormit? Aha, ja wyciszony byłem, siemanko. Ja nie gram żadnym bramem, człowieku, dla ciebie.
Grasz Braumem, dawaj Brauma.
No nie gram żadnym bramem, wypierdalaj w ogóle. Co to jest zagadka w ogóle?
No bo ty nie umiesz przywarusić.
A ty umiesz?
No umiem, no coś umiem, nie? Możesz zobaczyć moją historię gier.
No coś tam potrafisz, ty Varus, ale dałeś na jakieś lowelo.
No gdzie lowelo? No przecież ja tylko 1000 mniej od ciebie mam tylko.
No to kurwa, 1000 mniej ode mnie tylko. Ja ci oglądam zwariowanego Marcina historię.
Dodatkowo w sieci pojawiło się zdjęcie Marcina z kebabem oraz post kebabowni, która opisywała młodego.
<laughs> Nie no, kurwa, kancelowali zwariowanego Marcina za to, że kebaba opierdolił mnie. <laughs> O Boże. Jebane życie.
Halo, dzień dobry, chciałem zgłosić ataki DDoS na mój komputer i na mój internet.
Lowawy.
Dobrze się czuję.
No to ewentualnie na komisariat zapraszam z tą sprawą.
Dobrze, dobrze.
Pozdrawiam.
Wykop zaczął żałować wypromowania i stworzenia swojego
Kurwa, no bo pikuję Galio, no!
Czemu ty Galiu pikujesz? Ja jesteś napierdolony, nie?
Ale o co ci chodzi?
O, Braum jest tak d***any z Horusem. To nie zadziała potem, znaczy Verli. Bo może przegrywasz trochę.
Ta?
No, ale widzę, że free lobby jest.
No ty takim znawcą tym całym?
No.
Ja coś tam potrafię tym Galiosem. Dobra, gramy na jakichś nubeczków. O kurwa, no way! Że my zrobiliśmy takie combo, człowieku?
Ej, bez kitu, ale my skiny mamy.
Bez gadki w ogóle?
What?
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 No way! A widzisz, Infernal Brauma nie ma.
O, nie ma tego.
Proszę?
W. Dobra,
Dobra, on się podnieść, a stanie po staniani, to wygramy. Zostawcie Fischera biednego, ludzie. Ameryka dla ciebie.
Góra, góra, góra.
GG.
Jezu, oni się skają, co jest? Widzowie, wytwy.
To nie są widzę i obcia?
Nie. <laughs> Tylko Solara to pierwszy raz, widzę na czacie.
Aha.
Z okazji Śmigus Dyngus.
O.
Internauci mocno skrytykowali zachowanie byłego członka Teamu X.
<laughs> Jebany przygłup.
Piona. Stary, ogarnij się, to jest tylko woda.
Egzamin piszę zaraz, notatki robię, tak Zajebisty prankster w ciebie, stary.
Wyluzuj. Wyluzuj. Dobra, z czym ryjku.
Po tym materiale
<laughs> O Boże! Dobra, szymryj! <laughs> Rubi, rubi, dawa, dawa, tubi, tubi, dawa, dawa, rubi, rubi, bu. Dobra, szymryj.
Sytuacja wygląda tak, że wiadomo, jak wygląda telewizja, nie?
No.
Że propaganda była. No i wczoraj w Sejmie Tusek i jego partia
<laughs> Tusek, no.
głosowali nad taką uchwałą. Uchwała, można, wiesz, można prawo zmieniać tak, że zmieniasz ustawę albo jakieś zmiany w konstytucji, a oni jakby taką uchwałę w Sejmie chcieli wprowadzić, że będą mogli jakby, nie wiem, jak to dokładnie oni tam opisali, ale że po prostu będą mogli zrobić zmiany w telewizji, nie? A tam jest jakby coś takiego jak Rada Radiofonii i Telewizji, czy coś takiego. No i tam generalnie to jest uwarunkowane, kto może zmieniać i tak dalej. No a oni to chcieli zrobić uchwałą, no i PiS gra taką kartą, że teraz Tusek i jego partia chcą tą telewizję jakby przejąć na siebie, no i wiesz, no grają takich idiotów, że po prostu oni była za ich rządów niezależna telewizja, a teraz to będzie PO miało telewizję.
Aha.
I w TVP jest, jak w Warszawie, z tydzień temu, w piątek chyba, albo w czwartek, był w ogóle cały protest i ludzie stali pod tą telewizją.
Ale żeby nie pozwolić Tuskowi, czy żeby... Okej, no.
Tak, było, że właśnie, żeby nie pozwolić Tuskowi przejąć tej telewizji. No i teraz na TVP jakbyś sobie wszedł, no to chyba tam jest coś takiego, że powinieneś mieć wybór, czy tam możesz mieć wybór, są takie grafiki, no bo to TVP teoretycznie dalej jest jakby pisowskie, tak w teorii, nie?
Mhm.
Więc dalej masz takie grafiki, że możesz mieć wybór i tak dalej. A dzisiaj w nocy ci politycy PiSu, tam Matecki, Kaczyński, ktoś tam jeszcze, oni całą noc siedzieli w tej telewizji i ja widziałem takiego TikToka, że oni normalnie do 5 rano tam siedzieli pod tą telewizją. Znaczy jakby w tym budynku, nie? I tam normalnie policja była w środku i tak dalej. Więc to totalnie, totalnie pojebane. Mniej więcej tyle, nie? Jeśli chodzi o to.
Okej, no dobra.
Oni grają taką kartą, że Tusek telewizję chce ukraść, nie?
Tusek. No okej, dobra, dzięki Masterprox w takim razie za wyjaśnienie.
No, spoko.
Elo.
To narka.
Co się dzieje?
Dzień dobry, wyjmijcie legitymację.
Proszę pana, nie jest pan
A Parlamentarzysty, podstawę prawną, proszę podstawę prawną.
Na jakiej podstawie?
Uchwały Zgromadzenia Akcjonariuszy.
Proszę pana, tu działa ustawa szczegółowa, więc pan jest tu nieprawnie, pan przyszedł nieprawnie.
W czym mogę państwu pomóc?
Ja myślę, że no po prostu pomóc tym, żeby opuścić budynek.
Nie zamierzam, bardzo mi przykro, będę zobowiązany, jeśli państwo zrobicie.
Absolutnie, pan nie ma tutaj żadnego umocowania.
Nie. Proszę pana, pan przyszedł tutaj bezprawnie. Ja wiem, że jest grudzień, że Wojciech Jaruzelski dał przykład, jak działać w takich sytuacjach, ale proszę tego nie powtarzać.
Rozumiem. Nie wzoruję się Wojciechem Jaruzelskim.
Dokładnie pan się wzoruje. Proszę pana, Białoruś jest nie w tym kraju, więc naprawdę niech pan Niech pan opuści.
Rozumiem. Ja skończyłem z państwem rozmowę. Dziękuję uprzejmie.
Proszę pana.
A może nam pan pokazać uchwałę, na której został pan powołany?
Proszę pokazać.
Bardzo przepraszam, ja już państwem nie rozmawiam.
Ale rozmawia pan z parlamentarzystami, którzy wczoraj głosowali uchwałę.
Proszę pana,
Parlamentarzystów jest pana obowiązek.
Zemła, zrobiłem to na samym
Proszę pana, pan może podać każde nazwisko, może pan się przedstawić. Proszę, niech pan się wylegitymuje, kim pan jest.
Może pan pokazać tę uchwałę?
Proszę pana, na jakiej podstawie pan przyszedł tutaj? Bo na razie to są pana słowa.
Na podstawie tejże
Ale wie pan, to są tylko słowa.
To są słowa, może pan przyjść i powiedzieć, że wie pan, pan tu jest głównym reżyserem filmów akcji.
Rozumiem, ale To zadzwońcie państwo policji, jeżeli uważacie, że jestem tu bezprawnie. To mogę państwu doradzić.
Esta
Nie mam obowiązku się legitymować wobec pana.
Wszedł pan drogą taką, jak Jaruzelski zamykał wolne media.
Wolne media. <laughs> Wolne media, kurwa. To niezłe wolne media. On mi kogoś przypomina z jakiejś bajki, no kurwa. On mi przypomina kogoś z jakiejś z bajki. Jakąś postać z bajki przypomina. Delorda? Nie. Ojciec Ludwiczka? No właśnie nie. On mi kogoś kurwa przypomina. Mandzio? Okej, dobra, trochę Mandzia, trochę Mandzia. Rozwiązywanie afery wyjazdowej. Da będzie wyjaśniał. Kurwa, nie wyjaśniał.
Widziałem. No a nie, no wygrała PiS.
Dawaj, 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 dawaj. No kurwa, no nie czyta czatu w ogóle. Ja nie czytam, ja każdą wiadomość na czacie czytam. Jak powiecie, że nie, to ja w głowie je czytam, a on nie czyta. Dobra, dopiero po chwili zrozumiałem, kurwa.
To tylko do którego wniosku, bo były już bardzo proszę.
To jest kurtka Najmana.
Się tutaj na prawa kobiet i na ich nietykalność, będąc z obozu politycznego. Na kobiety poprzez to, że
Nie no, geniusz, kurwa, geniusz.
Do uchwalenia aktów prawnych.
Genialne, zajebiste.
O co chodziło dokładnie w aferze Bruce'owej? Powiedziałem, że Bruce kosztował 1007 zł. Nie, ja tego sam nie wyliczałem, tylko po prostu Bruce mi napisał kwotę i wysłał rachunki, ja nie musiałem tego nawet liczyć. 1007 zł. Ja to powiedziałem w formie, wiecie, Śmiesznej ciekawostki, że Bruce, jak się okazało teraz ostatecznie, bo już wszystkim wysłałem kasę, zwroty i kosztów i tak dalej.
Ciekawostki.
Bruce był najdroższym i to zdecydowanie najdroższym, prawie dwa razy droższym od drugiej osoby zawodnikiem na gali, jeśli chodzi o koszty.
No nie piszcie do mnie, ja jestem tutaj niezależny media, ja jestem niezależne media.
Ale powiedziałem to w formie Żartu. Nie mam z tym problemu, że kurwa trzeba było tyle oddać pieniędzy, no nie?
Krzywdziłeś Random Bruce TV.
Nie mam z tym problemu.
Będziesz siedział.
Ale padł zarzut, że ja się na wszystko zgodziłem i teraz mam jakieś wąty. Fakt faktem, nie zgodziłem się na wszystko. Na samochód powiedziałem, że jakiś tani, zwykły samochodzik, no to spoko. Ale nie zgodziłem się na wszystko, bo Bruce wykorzystał moją dobroć, bo na żaden hotel się nie zgodziłem. I w konwersacji na Facebooku i na żywo powiedziałem Bruce'owi, że hotel, jeśli będzie komuś potrzebny, bo nie będzie miał jak wrócić po gali do domu, to sami ogarniemy ten hotel, sami zarezerwujemy ten hotel.
Crackers. Dzięki M86.
Bruce przyjechał na miejsce i sam sobie wziął ten hotel, plus wynajął samochód i miał kierowcę.
Kacyk z Frankfurtu tańczy.
Więc no zakładam, że z samochodem i kierowcą mógł wrócić do domu od razu po gali.
Kurwa, odblokuj go. Kogo?
Ale nawet jeśli by nie mógł, to miał kurwa powiedzieć mi, że będzie potrzebował hotelu. Nie powiedział tego, tylko od razu kurwa przyjechał z gotowo zarezerwowanym hotelem. Do tego Bruce nawet sam tego wszystkiego nie kupował i nie płacił, tylko za wszystko płacił ten jego kolega kierowca Eryk. Za wszystko kurwa on prowadził. I Bruce mi napisał jako pierwszy zawodnik po gali: siema, ty, bo Eryk nie ma pieniędzy, musisz mu to zwrócić do 11. Więc jakby kurwa, ja i tak nie mam z tym jakiegoś problemu.
Oho.
Ja to mówię jako śmieszną ciekawostkę, ale mówienie kurwa, że ja się na wszystko zgodziłem, jest po prostu nieprawdą. Bruce wykorzystał exploita, zachował się nietaktownie, ale mam w to wyjebane. Wyjebane w to mam, dobrze? Wyjebane mam. Także to chyba tyle. Czy Gola zapłacił za reklamę? No ale Gola nie zrobił reklamy swojej gry chyba ostatecznie, no to nie musiał płacić, tak? Nie musiał płacić. Jeszcze jedna kwestia.
O.
Random Bruce mówił, że zakaz o świni był, a poruszony był temat?
O.
A to ja nie znam żadnego takiego zakazu, nic mi nie wiadomo. A kto, gdzie był poruszony? Bo nie rozumiem.
Jest świadomy tego, jaki jad wylał się na Olka.
Okej, to ja nie wiem, a jaki był zakaz mówienia o świni?
Jest tego świadomy.
Bo jakby nie...
Dobra, jest świadomy.
Może Hubertowi
<laughs> On doskonale wie, jaki jad wylał się na Olka.
bo ja nie wiem. Rybson na DC ma pytania? A jakie pytanie? Ja jestem na Discordzie, to jeśli ma pytania, no to nie ma problemu, być.
Jest świadomy tego, jaki jad wylał się na Bruce'a. Dobra, idę tam, idę tam. Wchodzę tam i pytam. Witam się, manko, z tej strony Niezależne Media. Można zadać pytanko?
Niezależne media, platforma Twitch, jasne, można zadać pytanko, można zadać pytanko.
W takim razie pytanko mam do pana odnośnie tego, czy jest pan świadomy tego, jaki jad wylał się na Olka po pańskiej wypowiedzi.
Jaki jad wylał się na Olka? To są niezależne media, które nas pytają.
<laughs>
Jad, który wylał się na Olka. Nie, no nie wiem, ale właśnie to też nie rozumiem, nie spodziewałem się szczerze, że będzie taki jad, bo dla mnie to jest śmieszna ciekawostka i wykorzystanie exploita, bo ja nie mam problemu, że Bruce tyle wydał, no nie?
Nie no...
Jakby kurwa, no jak ja mam mieć z tym problem, no kurwa.
Jak nie ty płacisz, no.
No tym bardziej, no. Więc nie mówiłem, w ogóle ja to mówiłem na streamie, kurwa, na House Flipperze, gdzie miałem 300 osób i siedziałem, kurwa, zmęczony, chory jeszcze. I ja miałem takie, wiesz, więc jakby no XD. Mówię to jakoś śmieszną ciekawostką. No nie, no, ale nie, no nie wiem, no chyba jednak jak to się przerodziło w aferę Bruce'ową, no to tak, no to mogę się spodziewać, że jakiś się jad wylał, no.
Okej, dobrze. Dziękuję w takim razie za wypowiedź, nie przeszkadzam.
To przepraszam, że może Bruce'a, że tak to ubrałem słowa. Mogłem może inaczej powiedzieć, żeby to wybrzmiało bardziej jako śmieszna ciekawostka, bo tak to się wylał na niego jad.
Okej.
Nie chciałem, żeby się na niego wylał jad.
Dobrze. Dziękuję w takim razie, powodzenia.
To tyle? To było jedno pytanie?
No w sumie to tak, no co tu dużo. Nie, dla mnie ta afera jest taka trochę nie? Ale no.
No nie, to taka afera, o której się, k***a, zróbmy aferę, bo nie mam o czym mówić XD.
No.
Ale no sypyky, sypyky.
Dobra. Elo.
No, powodzenia na lolku, elo.
Świnia, ale no to świnia to on tam z tym Hubertem chyba gadał. Bruce ma swoją godność, nie to co ty. <laughs>
Dzień dobry, witam Państwa, Adrian Borecki. Teraz zaczynamy, niestety przerywamy, musimy przerwać agrobiznes. Rozpoczynamy specjalne wydanie wiadomości. Wiadomości, które będą nadawać do samego końca, dokładnie o godzinie 11:18. Z niewiadomych nam przyczyn został wyłączony sygnał TVP Info. Wiadomości miały rozpocząć się również punktualnie o godzinie 12. Również nie rozpoczęły się normalnie. No, tego jeszcze w polskiej historii nie było. Zostały po prostu chyba przejęte polskie media.
Widziałeś moją walkę?
No ja powiem szczerze, ja zanim widziałem trening Alexa, ja powiedziałem, że no wydaje mi się, że Bruce może wygrać, bo widziałem, że miałeś formę w Korei, wiesz, jeżeli chodzi o, wiesz, wydajność, ale jak już zobaczyłem, jak Alex wyprowadza ciosy ze skrętem stopy jakoś dziwnie, nogi całej, jak zobaczyłem, to powiedziałem, no nie ma szans.
No. Bez kitu! Ej, to prawda! Ej, mogę, dwie minuty mogę? Na 2 minuty? Ale powiem ci, że jak na początku mi przypierdolił, to mi zadzwoniło trochę, nie?
Dobra. No ale ja byłem w szoku, bo to, no jednak nie oszukujmy się, ty nie ćwiczysz, nic nie robisz praktycznie, a on tam, wiesz, na tą siłownię, czy tam coś tam chodzi, tutaj wiesz, niby kurwa sport, mówi, a no odcięło go po ile?
No kurwa!
Po 40 sekundach?
To jest twój błąd, kolego, bo ja biegam regularnie.
O, od kiedy?
No miesiąc już.
A, okej, w Korei nie biegałeś.
Nie.
Czyli oszukałeś.
Biegam 5 km, ja robię maraton, a za rok Ironmana.
Normalnie, z patecem?
No, z Z-em.
<laughs> Powiem tak, no, trochę mógł się głupio poczuć, jak o tych świniach gadali tam z dwa razy, to było ustalone. Się wtedy ją krzyknąłeś, ty kurwa, jeba czegoś tak, podczas walki.
Ale no nie, bo mi trener mówi tak, masz go przestraszyć, zrób tak, Ja tak mówię, kurde, tak robił, nie? I mówię tak, przestraszę go inaczej. I mówię tak, ty kurwa, <laughs> zacząłem bić.
<laughs> Dobra, twoja opinia na temat jego rachunku.
Ale zadziałało.
Moim zdaniem poza wynajęciem samochodu, to gdyby on miał swój samochód, to dla mnie to byłoby normalne, że ma swój samochód i jedzie samochodem, żeby jest mu tak wygodniej.
No tak, zgodzę się.
Dziwne dla mnie jest tylko wynajęcie samochodu zamiast pojechania pociągiem, jeżeli nie masz prawa jazdy. To jest dla mnie dziwne. Ale sam fakt, że wiesz, za bramki by dał i za paliwo, bo by jechał samochodem, to nie był moim zdaniem żaden problem.
Znaczy, dziwne właśnie ten samochód jest dla mnie tylko sus, a tak to spoko. Da, pytam Marcina, Majkut. Cześć, z tej strony Artur z niezależnemedia.pl. Mam zapytanie o to, czy byłbyś... Mam zapytanie od naszych czytelników, czy byłbyś zainteresowany dołączeniem do składu GOATS, mimo tego, że w W owej spółce znajduje się Wojtek G. Z wyrazami szacunku, niezależne media.pl. Zobaczymy, co odpowie. Mi się wydaje, że jakby tam nie, jakby nie było Wojtka Goli, to by wziął, to by ten, nie? To by wziął udział. Ale że jest Wojtek Gola, to nie weźmie. Nie, on mówił, że nie, bo tam Izak mu nie pasował i Kasper Błoński, a teraz może by mu pasowało. Ja all time z YouTube'a zarobiłem za 10 milionów wyświetleń, zrobiłem tysięcy, ale mieliście dużo żółtych dolarków. Nie, to za rok, lifetime, aha. Przez całe życie zarobiłem 47 tysięcy dolarów, złotych z YouTube'a. Z Twitcha sprawdzę w sumie zarobki. Ja streamuję od august 16. August 16. Aha, zarobiłem łącznie 0. Nie pokazuję ile zarobiłem. Musiałbym to liczyć, kurwa. Musiałbym to liczyć. Nie ładuje mi dochodów. O kurwa. Załadowało się. Kurwa. To ja tyle zarobiłem z tego Twitcha całego? No nie będę pokazywał, nie? Ale zarobiłem, nie będę pokazywał, bo ja nie wiem, czy można w ogóle, bo coś tam pierdolone było, że nie wolno. Zrobiłem, uwaga, z samego Twitcha pół miliona ponad. Przez 6 lat. Przez 6 lat streamując, uwaga, chwila. Mamy tak, 145 161 USD, przestreamowanych, uwaga, 10 283 godziny. To pomnożymy razy kurs dolara 35. I teraz ile PLN na godzinę? To podzielić przez to. Tyle wchodzi złotówek. Licząc suby i reklamy. Z reklam łącznie zarobiłem, tutaj to na przykład łącznie, a z reklam zrobiłem 55, 5, 6, 8 przez 6 lat, to ważne, 6 lat. Od 1 styczeń 2017 do 20 grudnia 2023. Na godzinę zarabiałem to przez to razy 3,95. Tyle zrobiłem PLN-ów na godzinę. Brutto. No to zmienić minimalna. Najniższa krajowa brutto. 23,50. No. <laughs> To mniej niż godzinówka. Ale przez 7 lat ta kwota wygląda tak imponująco? No myślę, że nie do końca. Nie wiem, w Pride takie jajca były, nie? Bo właśnie, bo Trymbi był takim spoiwem, który w miarę powodował, że w miarę normalnie jeszcze było.
Oj.
A jak Trymbi chodził spać, takie rzeczy działy, k***a. My Chaturbate oglądaliśmy na takim wielkim telewizorze. Na lodówce odpalaliśmy jakieś pojebane rzeczy. Pamiętam, co była taka akcja, że mieliśmy takiego coacha. I <laughs> pamiętam, oglądałeś tego Chaturbate na takim bo Samsung był sponsorem. Mieliś taki ogromny telewizor, no kurwa ogromny był. I oglądałeś tego Chaturbate i sobie mówi tak: ej kurwa, zróbcie mi zdjęcie, zdejmę koszulkę i udaję, że jestem z nią. I kurwa, nie wiem, pojebane to były. Pojebane to były czasy.
No ja chodziłem wcześniej spać, albo o 6 wstać, no bo ja, czekaj, nie, wtedy miałem już komputer, ale ja wstawałem o 6, wstawałem o 6, grałem chyba tam 2-3 soloki, potem szedłem do piekarni, albo w sumie ja nawet kupiłem jakieś tam rzeczy, płatki dla ludzi, żeby ten, my do sklepu, o pamiętasz sklepem?
No. No ty masz taki sleep schedule, no. No tak, tak. Co, jak tam tego?
Co za 100, co za 100 złotych, co za 100 złotych mieliśmy kupić rzeczy.
Co wy tramwajem pojechaliście? A, dobra, pamiętam, 100 zł na tydzień dla szóstki osób. Nie siódemki w sumie, siódemki.
To była siódemka wtedy, no.
Siódemka, no.
Nieoficjalnie, ale miało być 100 złotych, kurde, ale wózek zabraliśmy tam pod kasę.
Nie, ale nie udało się w finale tam dogadać więcej trochę.
Nie no, finalnie szef Lipski ten zapłacił to ten, no bo to było bardzo sensowne były te zakupy, ale ze 100 chyba tam 440 się okazało, to troszkę wydaliśmy w tamtym.
Szef Lipski, no. No.
No, to jest długich walkach.
A to było 2019, no to 400 ileś złotych wtedy to było bardzo dużo.
To dużo było, no.
To były ogromne pieniądze za zakupy. No.
Ale tam nie brałeś czegoś takich jakichś fancy rzeczy, takie najtańsze, nie? Jak my widzimy w Pride, to mieliśmy kurczaka z ryżem i ketchupem.
Tak. <laughs> Bez kitu.
<laughs> Bez kitu i Defle zrobił kurczaka z ryżem.
Ja pierdzielę.
Portal?
Ja to widzowie wiecie, mam takie trochę niespełnione marzenie sportowca, nie? Trochę jest, no może jak się synek urodzi, to pójdzie w ślady taty, nie?
Tego numeru. Siedź,
Ale tym razem pójdzie mu lepiej.
A ja mam kurwa czas na mole.
<laughs> Ale nie, no mam takie marzenie, że wiecie, wezmę sobie na przykład syna i nie wiem, tak na przykład jak miał Gumayushi i na przykład, żeby coś porobić na komputerze, to będzie musiał na przykład pokonać człowieku, nie wiem, w Age of Empires 5 albo w Cywilizację i będę tak sobie grał z synem, no.
Ale też wiadomo RC to. No dobra, okej. Dobra,
Może znienawidzi, a może polubi, no. Ja bym chciał mieć takiego syna jak ja. By powiedzieć tak, XD, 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 XD. Mi się wydaje, że jestem fajnym synem, nie?
Okej, Pyke ten, no to trzeba grać wokół tego. Oni mają flash, okej? Mają, sorry.
Wchodzić w nich, czy grać są?
Ale my też. Imo, graj ze mną, graj ze mną. Ale w sensie, jak możesz wejść, to wejdź, pa. Podejdź, RK, okej? Okej, B, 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 dobrze.
Nice, ja jestem. Aj.
No nic nie mogę zrobić, kurwa mać.
Close.
No, nice try, Artur. To było szczerze, <laughs> fakt, żeby to w ogóle jakkolwiek prawie wróciliśmy.
Chuj, szczerze, no, ten augment.
Szkoda, że ta szpatuła nie weszła, no ale...
Top 3, mamy top 3, mamy top 3.
No bo z tą szpatułą raczej by wygrana była, bo w pewnym momencie ja już sporo obrażeń zadawałem, ale to
No.
Pieprzona reklama.
co poradzisz. Jest top 3!
Mamy 1800 plus 1600, 3400. No, no spoko.
Jest chille, chłopaki. To jest akurat
Dobra, co? Dzięki Adrian w takim razie za dzisiaj.
Nie, no było super, Artur. No szkoda, blisko było.
Za 3 dni w sumie. No i co? No dzięki, nie?
No dzięki, no było fajnie.
Fajnie było.
Super było, Artur.
Fajnie było.
Dobra, trzymaj się i miłej nocy życzę.
Dobra, trzymaj się, elo.
Hello.
Dobra pany, ja spadam. Dzięki za dzisiaj. Jutro się widzimy o 10. Trzymajcie się. No i co? I to już nie będziemy grali arenków pewnie. To był ostatni dzień arenków. Ten dzień grali tylko te. Tylko soloku znowu. Znowu Summoner's Rift. Trzymajcie się, pa.